Jest skromnym chłopakiem, który lubi grać na boisku tak, jak niegdyś biegał za piłką w parku. Jego nazwisko znalazło się na ustach najpierw całej Barcelony, później Hiszpanii, a teraz świata, zanim skończył siedemnaście lat, ale szybko przychodząca sława nie zawróciła mu w głowie. Choć La Masia słynie z dostarczania dziesiątek znakomitych talentów, to w jego wypadku mamy do czynienia z czymś wyjątkowym. Jeśli w zainscenizowanej kąpieli kilkumiesięcznego Berbecia uczestniczy sam młody Leo Messi, nad talentem dziewięcioletniego chłopca rozpływa się opiekun najsłynniejszej szkółki piłkarskiej świata, a nastolatka zaprasza do gry w reprezentacji sam król Maroka, to wiedz, że coś się dzieje. Wszystko to łączy się w jednym człowieku, który wybitnie przyczynił się do tego, że po dwunastu latach Hiszpanie zagrają w finale Euro. Lamine Yamal, objawienie ostatnich miesięcy i piłkarz, który w naszym systemie szkoleniowym w tym wieku powinien nosić worek z piłkami, pouczany przez trenera z piwnym brzuszkiem, żeby tyle nie kiwał, bo i tak mu zabiorą. W tym chłopaku łączy się beztroska z dojrzałością oraz pewność siebie z nutą szaleństwa, więc warto bliżej przyjrzeć się jego fenomenowi. W półfinale z Francją na jednym skrzydle zagrał nieopierzony szesnastolatek z Barcelony z trzydziestoośmioletnim weteranem Jesusem Navasem, ostatnim z piłkarzy pamiętających triumf reprezentacji Hiszpanii na Euro dwa tysiące dwanaście. O ile Navas był wówczas sygnowany jako napastnik i na turniej mistrzowski jechał mając piętnaście występów w kadrze i tylko jedną bramkę, to hasający przed nim Yamal przystępował do swoich debiutanckich mistrzostw Europy z bilansem siedmiu spotkań i dwóch goli. Trzecia bramka, która została zdobyta pod okiem najstarszego piłkarza z obecnej kadry, była najważniejszym jak dotąd trafieniem w karierze, przyczyniającym się do awansu do finału. A przecież równie dobrze mogło zdarzyć się tak, że Yamal grałby w koszulce reprezentacji Maroka i Realu Madryt, idąc tokiem sympatii jego ojca. Lamine w dzieciństwie przebywał w otoczeniu środowiska sprzecznego z jego sympatią do Blaugrany, ale zakochał się w Messim i Neymarze i czuł, że Katalonia jest dla niego domem, mimo marokańskich i gwinejskich korzeni swoich rodziców. W wieku czterech lat zaczął grać w piłkę w lokalnych klubach, takich jak Rocafonda, Granollers i La Torreta, zwracając na siebie uwagę swoimi umiejętnościami i naturalnym talentem do prowadzenia piłki. Być może pamięta moment wznoszenia pucharu przez reprezentację Hiszpanii w dwa tysiące dwunastym, ale na pewno nie może pamiętać tego, co zostało utrwalone w kadrze pewnego zdjęcia wykonanego w dwa tysiące siódmym roku. W ramach współpracy Barcelony i UNICEF-u, mającej na celu zaprojektowanie kalendarza charytatywnego angażującego zawodników klubu, odbyła się sesja z udziałem piłkarzy i małych dzieci. Zorganizowano wówczas loterię pomiędzy rodzicami zainteresowanymi udziałem w programie, a losowanie, które odbyło się w niewielkim katalońskim mieście Mataro, pozwoliło mieszkającym tam rodzicom Yamala zwyciężyć w konkursie.
Jednym z graczy wybranych na tamten dzień zdjęciowy był młody, nieśmiały, długowłosy chłopak o nazwisku Messi, który był postrzegany jako jeden z największych talentów zespołu Barcelony. Tak się złożyło, że kilkumiesięczny Lamine Yamal został sparowany z człowiekiem, który później ośmiokrotnie zdobył złotą piłkę. Trudno więc o lepsze namaszczenie na przyszłość niż dotknięcie dłoni współczesnego piłkarskiego boga. Ile ze swoich nadprzyrodzonych mocy przekazał wówczas Messi, ciężko powiedzieć, ale trudno nie porównywać Yamala z argentyńskim idolem młodzieży ostatniej dekady. Lewonożny drybler, biegający swobodnie niemal po całym boisku, schodzący z prawej strony do środka i hurtowo mijający rywali. Brzmi jak kalka, ale Yamal ma swój własny styl poruszania się po murawie i oczy dookoła głowy. Dysponuje również lepszymi warunkami fizycznymi niż Messi, więc jest w stanie łatwiej się przepchnąć przez przeciwnika. Jego lewa stopa jest doskonale ułożona, więc potrafi wykańczać swoje akcje strzałami i podawać z chirurgiczną precyzją, co jest jego mocną stroną. Już grając w drużynie młodzieżowej pod okiem Alberta Pucia jako trenera, Lamine Yamal zdobywał ogromną liczbę bramek, ale dokładał również mnóstwo asyst. I to jest właśnie jego wyróżnikiem i cechą rozpoznawczą, bo nie pokazuje boiskowego egoizmu typowego dla niektórych wybitnych technicznie graczy. Kiedy jesteś wyraźnie lepszy od rówieśników z drużyny i przeciwników, często chcesz wygrywać mecze w pojedynkę i ograć samemu całą ekipę rywali. Ale Lamine na razie nie uległ tej pokusie. Jego zagrania są widowiskowe, lecz nie traci z oczu faktu, że wspólnym celem jest zwycięstwo. Yamal znalazł złoty środek pomiędzy grą dla siebie a dla zespołu. Jego dryblingi i błyskotliwe podania są na poziomie dojrzałości, która u wielu młodych piłkarzy przychodzi dopiero z wiekiem i boiskowym okrzesaniem. Najlepiej odzwierciedlają to słowa komentatorów telewizji Barca T V. To nie Lamine Yamal, to Lamine Genial. Kolejnym czynnikiem jest elastyczność na boisku, która już od najmłodszych lat była u niego wyraźna. Mógłby grać w ataku, pomocy i jako środkowy napastnik. Za każdym razem, gdy wchodził na boisko, grał z niesamowitym zaangażowaniem i pasją. Często także kończył jako król strzelców w licznych juniorskich turniejach. Jego kolejni trenerzy w młodzieżówkach zawsze powtarzali, że jest za dobry jak na swój rocznik. Po kilku sezonach w drużynie siedmioosobowej Lamine przeniósł się na pełnowymiarowe boisko. Zrobił to o wiele szybciej niż nakazywał schemat, a w swoich kategoriach wiekowych notował awans po awansie. Już w wieku jedenastu lat podczas turnieju Promises w dwa tysiące osiemnastym na Twitterze La Liga określono Lamine Yamala mianem Mini Messi ze względu na jego wyjątkowy występ. W następnym sezonie awansował do zespołu Juvenil A z trzeciej drużyny Barcelony pod wodzą Oscara Lopeza i asystenta Javiera Savioli. Zresztą bicie kolejnych rekordów związanych z przechodzeniem przez kolejne szczeble drabinki wiodącej na piłkarski szczyt stało się jego chlebem powszednim. Gdy trafił prosto do pierwszego zespołu Barcelony z pominięciem rezerw, miał za sobą tylko dwa i pół sezonu w normalnej odmianie piłki nożnej jedenaście na jedenaście.
Takiego tempa nie miał nawet jego idol Leo Messi. dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Lamine Yamal zadebiutował w barwach Barcelony w meczu z Cadizem, mając zaledwie szesnaście lat i trzydzieści osiem dni, więc przeszedł do historii jako najmłodszy debiutant Barcelony w La Liga. Tydzień później odegrał kluczową rolę w wygranym cztery do trzech meczu z Villarreal, pomagając Gaviemu i Lewandowskiemu w zdobyciu dwóch bramek. Ten występ uczynił go w wieku szesnastu lat i czterdziestu pięciu dni najmłodszym zawodnikiem, który zaliczył asystę w meczu La Liga. W wieku szesnastu lat i pięćdziesięciu dni Yamal otrzymał swoje pierwsze powołanie do seniorskiej drużyny Hiszpanii. Został wybrany przez trenera Luisa de la Fuente do meczów eliminacyjnych Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego z Gruzją i Cyprem i znów przeszedł do historii. ósmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zadebiutował w wygranym siedem do jednego meczu z Gruzją, zdobywając bramkę. Mając szesnaście lat i pięćdziesiąt siedem dni, Yamal ustanowił nowy rekord jako najmłodszy zawodnik i zdobywca bramki dla kadry Hiszpanii. Mimo tego nagłego wybuchu popularności, którego siła rażenia sięgała dalej niż rodzinna dzielnica Rocafonda w miasteczku Mataro, na razie nie widać u niego żadnych symptomów zachłyśnięcia się sławą. Woli trzymać swoje życie prywatne z dala od blasku fleszy, co jest rzadką cechą w dzisiejszej erze mediów społecznościowych. Jeśli już udostępnia jakieś zdjęcie, to raczej takie, na którym odpoczywa i bawi się z bliskimi przyjaciółmi w spokojnych miejscach. Te wspólne chwile ze znajomymi pokazują, jak ceni sobie przerwę po wymagającym sezonie piłkarskim i że lubi po prostu pograć sobie na konsoli po treningu jak każdy młody chłopak. Na razie pozostaje więc odporny na szum, który pojawił się ostatnio wokół niego. Jednak bardziej sceptycznie nastawiona jest część kibiców, która obawia się, że może być zjawiskiem jednego sezonu, a jego błyskawiczny rozwój zahamuje albo poważna kontuzja, albo słaba strona mentalna. O ile ta druga kwestia wydaje się być pod kontrolą zarówno Lamina Yamala, jak i jego rodziców, to w każdej chwili jakiś boiskowy troglodyta może wjechać mu z buta w magiczną lewą nogę, powodując fatalny uraz. Zanim dostąpi chwały i zasiądzie na tronie zastępując Messiego, musi uniknąć losu, jaki spotkał inną obiecującą postać wychowaną w słynnej szkółce Barcelony, Ansu Fatiego. On przecież w seniorskiej drużynie Barsy debiutował mając szesnaście lat i dwieście dziewięćdziesiąt osiem dni. Tydzień później zdobył bramkę w meczu przeciwko Osasunie i przez kolejne dwanaście miesięcy świetnej gry aspirował, by przejąć koronę nowego bożyszcza katalońskich kibiców. Jego debiut przypadł na wrzesień dwa tysiące dziewiętnastego roku i przez prawie rok zachwycał La Ligę, bijąc kolejne rekordy, a przede wszystkim grał w sposób ekscytujący oraz widowiskowy. Jednak wkrótce wpadł w spiralę powracających ciągle kontuzji i tak naprawdę do dzisiaj nie powrócił do swojej optymalnej formy. Początkowo były to drobne problemy, jednak w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym doznał kontuzji, która wykluczyła go z gry na ponad trzysta dni. Cztery lata po swoim głośnym debiucie Fati grał w piłkę na Wypożyczeniu do Brighton w rozgrywkach dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tam jednak się nie odbudował, a nowy szkoleniowiec Barcelony Hansi Flick nie pokłada w nim wielu nadziei. Podobno niemiecki trener obejrzał Fatiego podczas treningu i zdecydował się zrezygnować z usług dziesięciokrotnego reprezentanta Hiszpanii. Choć wiadomo, że na razie są to tylko plotki medialne. Wychowanek Barcelony w minionym sezonie zagrał dla Brighton dwadzieścia siedem spotkań, w których zdobył cztery bramki oraz zanotował asystę. Zaś w barwach macierzystego klubu ma sto dwanaście meczów, a w nich dwadzieścia dziewięć trafień i dziesięć asyst. Teraz szczytem marzeń dla dwudziestojednolatka może być transfer do Fenerbahce prowadzonego przez Mourinho lub kolejne wypożyczenie. Nikt już jednak nie mówi o nim jako o następcy legendy piłki nożnej, a Barca ma swojego nowego złotego chłopca. Łaska kibiców bywa podatna na zmiany, chcą tysiące autografów czy selfików, a także zrywać koszulki ze swoich piłkarskich bohaterów. Czy stonowany charakter Yamala będzie w stanie sprostać szaleństwu narastającemu wokół niego? Rosnąca popularność i liczona w milionach wartość medialna jeszcze bardziej podsyca apetyty kibiców. A to potrafi wywołać ogromną presję, z którą nie każdy młody piłkarz sobie radzi. Oczekiwania, że ich idol będzie zdobywał bramki seryjnie, że nie będzie żadnego występu z zerem w liczniku asyst i że pociągnie zespół do zwycięstwa, są momentami przytłaczające. Tym bardziej, jeśli wśród piłkarzy, którzy zakończyli kariery, padają słowa, że nadchodzi era Yamala, co niedawno stwierdził Piqué. A przecież trzeba pamiętać, że oprócz bycia idolem młodzieży, Yamal nadal musi odrabiać lekcje i skończyć szkolną edukację. A w tym przypadku nie ma taryfy ulgowej. Bramka w półfinale Euro, która powoduje, że sam Kylian Mbappé z niedowierzaniem spogląda w stronę strzelca, każe zastanawiać się, czy jesteśmy świadkami narodzin jednego z najlepszych piłkarzy w historii. Już teraz można czynić bezpośrednie porównania i licytować się, kto będzie częściej gościł na plakatach w pokojach młodych kibiców piłki nożnej. Mbappé przeszedł swoją naznaczoną zwycięstwami drogę od debiutu w Lidze Mistrzów jako siedemnastolatek we wrześniu dwa tysiące szesnastego, aż do momentu, gdy inny młokos pozbawiał jego reprezentację szansy medalowej na Mistrzostwach Europy. A przecież też ma na swoim koncie osiągnięcia, o których każdy nastolatek marzył. Kylianowi brakowało dziesięciu dni do szesnastych urodzin, kiedy rozegrał swój pierwszy mecz w klubowych rozgrywkach międzynarodowych, a dokładniej w Lidze Młodzieżowej UEFA. Rok i dzień później zadebiutował w seniorskich rozgrywkach klubowych UEFA, występując na boisku przez ostatnie trzydzieści cztery minuty w fazie grupowej Ligi Europy z Tottenhamem, a nawet zdążył zaliczyć asystę. W wieku dziewiętnastu lat stał się najmłodszym francuskim strzelcem gola w historii Pucharu Świata i został wybrany najlepszym młodym graczem turnieju Mistrzostw Świata w dwa tysiące osiemnastym. Spoglądając zazdrością na cudowną bramkę szesnastolatka z reprezentacji Hiszpanii, mógł chyba już poczuć się staro.
Yamal jest najmłodszym zawodnikiem w historii Barcelony, który zaliczył debiut w La Liga. Najmłodszym strzelcem gola w historii hiszpańskich rozgrywek, najmłodszym zdobywcą bramki w dziejach reprezentacji Hiszpanii, a teraz stał się najmłodszym uczestnikiem i asystentem w historii Mistrzostw Europy. Jeden dzień po swoich siedemnastych urodzinach będzie odbierał medal, srebrny lub złoty, i tym samym pobije kolejny rekord. Już niedługo ze wszystkich rubryk mogą zniknąć nazwiska wszystkich legend piłki nożnej. Wymazał przecież mające sześćdziesiąt sześć lat osiągnięcie samego Pelego, który miał siedemnaście lat i dwieście czterdzieści cztery dni, gdy zagrał w półfinałowym spotkaniu Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym pomiędzy Brazylią i Francją. Od tamtej pory aż do dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego nie było zawodnika, który w młodszym wieku wystąpił w półfinale Mistrzostw Świata lub Mistrzostw Europy. Jeżeli na jego drodze nie staną problemy z kontuzjami, a pod okiem agenta gwiazd Jorge Mendesa, który stoi za takimi nazwiskami jak C R siedem, Di Maria, Bernardo Silva czy João Felix, wszystko będzie przebiegać pomyślnie, to mamy mocnego kandydata na nową piłkarską ikonę. Wszystko, co robię, okazuje się później być jakimś rekordem, więc trudno je wszystkie zapamiętać. Wiem, że mówią o mnie, że żaden szesnastolatek nie miał wcześniej takiego wpływu na Barcelonę. Odkąd dołączyłem do pierwszej drużyny, wszyscy byli bardzo gościnni, a zwłaszcza najmłodsi gracze, tacy jak Araujo, Pedri, Gavi i Balde, naprawdę pomogli mi zintegrować się z zespołem. Kiedy jestem na boisku, nie skupiam się na tym, kto jest przede mną. Gram tak jak z czasów dzieciństwa, nie martwiąc się o przeciwnika, co daje mi większą szansę na pokonanie obrońcy. Wiem, że jestem porównywany do mojego idola z Argentyny, ale oceny pozostawiam innym. Od siebie powiem tylko, że nigdy nie będzie drugiego takiego zawodnika, jakim był Leo Messi. Chociaż Yamalowi wciąż daleko do osiągnięć, jakie w trakcie swojej kariery zdołał zebrać Leo Messi, to ten może zrobić coś, czego Argentyńczyk nigdy nie dokonał jako nastolatek, czyli wygrać duży międzynarodowy turniej ze swoją reprezentacją. Argentyńczyk zrobił to dopiero podczas Copa America dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a karierę zwieńczył tytułem Mistrza Świata w następnym roku. I kto wie, może teraz także dołoży Copa America dwa tysiące dwudziestego czwartego. W ciągu dwunastu miesięcy życie utalentowanego szesnastolatka zmieniło się diametralnie, choć jeszcze trudno określić, czy ta kariera nadal będzie toczyć się w dobrym kierunku przez najbliższe kilka lat. Na pewno jest już idolem pewnego młodzieniaszka o nazwisku Thiago Messi, który stwierdził, że chce z nim kiedyś zagrać w jednej drużynie, a to byłoby niesamowite domknięcie klamry. A co wy sądzicie o Lamine Yamalu? Zachęcam oczywiście do gorącej dyskusji w komentarzach pod spodem, czy jest to faktycznie talent na miarę Leo Messiego, bez żadnych wyolbrzymień. Dawajcie znać szczere odpowiedzi pod spodem. Dziękuję z tego miejsca za tak pozytywne przyjęcie ostatniego materiału, który pojawił się przed tym, który aktualnie oglądacie.
Licznik wybił poza skalę, tyle mogę powiedzieć, przynajmniej bazując na klasycznych statystykach tego kanału. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji, docenię także bardzo łapę w górę pod tym filmem, jeśli ten przypadł wam do gustu. Na pewno pomoże to algorytmom, żeby ten film powędrował jak najdalej. Dzięki wielkie za wszystko, za tę darmową pomoc dla rozwoju kanału, naszej społeczności. Miłego finału życzę. To był ostatni materiał o Mistrzostwach Europy. Widzimy się już w kolejnym tygodniu, gdzie powracamy do naszej cudownej ekstraklasy. Dzięki wielkie za to, że byliście ze mną podczas Mistrzostw Europy. Koniec mistrzostw, do widzenia, żegnam się z wami i do usłyszenia.